Witam serdecznie, jestem Retro, a to jest kolejna kariera. Jesteśmy w piątej kolejce fazy grupowej FIFA 21 Ligi Mistrzów. Dotrwaliśmy już naprawdę daleko i trwamy dalej. Jeśli podoba Ci się ta seria, to już teraz zostaw łapkę w górę i sprawdź przypadkiem, czy subskrypcja Ci się nie cofnęła. Jeśli nie, to wszystko w porządku. Jeśli tak, kliknij ją na wszelki wypadek, żeby się z powrotem pojawiła, żebyś nie przegapił kolejnych odcinków FIFA 21 Ligi Mistrzów. Tego nie przegapiłeś. Lecimy! On się właśnie zaczyna, tu i teraz. Piątą kolejkę fazy grupowej FIFA 21 Ligi Mistrzów rozpoczynamy od meczu Lokomotiv Moskwa kontra Red Bull Salzburg. U pola walczy Red Bull Salzburg, 13 minuta tego spotkania. Szoboszlai, teraz Krychowiak świetnie zaatakował Szoboszlaja i wyrwał mu piłkę. Okazja dla Lokomotivu przed szansą, jeszcze dobitka i jest 1-0 dla Rosjan. Na raty. Troszeczkę z problemami, ale obejmują prowadzenie w tej 15 minucie. Trzeba opanować nerwy, Mwepu, narożnik pola karnego, teraz Romalo, fatalny błąd Romalo, no i Lokomotiv przed dużą szansą, by wyjść na dwubramkowe prowadzenie. Nie miał wyjścia w tej sytuacji Smolow, no po prostu musiał dopełnić formalności. Fatalne błędy Red Bulla Salzburg w pierwszych 30 minutach tego spotkania. Kto wie, czy nie ustawiają. Teraz może się pokazać za to już na początku drugiej części Daka w polu karnym. Daka powstrzymany w ostatniej chwili. Jeszcze Kojta, słupek, dobitka, gol! Co tutaj się wydarzyło? Nie wiem, reklamują tam spalonego, ale o nim nie może być mowy zawodnicy Lokomotivu. Cieszy się Kojta z bramki. Podania na 30 metrze od własnej bramki. To nie skończyło się dla nich dobrze w pierwszej połowie. Teraz też może tak być. Smolow! 3-1! Ależ błędy, ależ błędy tutaj. Czekający, czyhający na swoją okazję, krążący jak sęp nad ofiarą. Wynikające gdzieś tam chyba rzeczywiście z presji, z nerwów. Teraz świetne zagranie do środka. Lokomotiv 4-1 i no któż by inny jak nie on. Zobaczmy, spokojne wykończenie. Żal tylko tego bramkarza, który dwoi się i troi, by tutaj ratować sytuację, ale Salzburga, że nic tylko korzystać, nic tylko ucztować, tak jak teraz Smolow, czyżby piąta? Tak jest! Piąta bramka dla Lokomotivu! Jest jak rozpędzony CKM, rozkręcony karabin maszynowy. Nie rezygnuje z tej akcji. Miriańczuk! Miriańczuk! Dziękuję bardzo! 6-1. Kiedy ich rywale chyba wczoraj zostali godzinkę dłużej na treningu. Bo 6-1 Lokomotiv Moskwa pokonuje Red Bulla Salzburg. Smolow zabiera sobie piłkę do domu, 4 bramki w tym spotkaniu.
Szlagierowe spotkanie piątej kolejki fazy grupowej FIFA 21 Ligi Mistrzów ma miejsce w Madrycie. Atletico kontra Bayern Monachium. Ruszył tutaj szybko, dynamicznie Carrasco. Carrasco decyduje się na indywidualną akcję. Teraz zagranie do João Felixa. Felix i bramka dla Atletico! Aj, aj, aj! Co się tutaj wydarzyło? Znakomite to zagranie Carrasco do Felixa. Felix! Wydawało się, że nie dojdzie, wydawało się, że zawodnik tak lubujący się w wychodzeniu na przedpole jak Manuel Neuer skróci tutaj kąt. I Carrasco, zagranie do środka, chodzi ta piłka między Felipe a Suarezem i groźnie znowu Atletico. Gnabriego, Gnabry szuka Mullera, wchodzi teraz do środka Gnabry, jest Robert Lewandowski, Robert Lewandowski przed szansą zgubił tutaj obrońcę Sané, 1-1. Piękna modelowa akcja Bayernu Monachium. Nie ma się tutaj do czego przyczepić. Właściwie bramkę Bayernu może tak być. Carrasco, Carrasco uderza jeszcze przed szansą João Felix. Mamy rzut karny! Co tutaj się dzieje w Madrycie? To ci znakomity urugwajski napastnik kontra wybitny niemiecki bramkarz. Suarez rozpędza się. Suarez! Nie trafia Urugwajczyk. Lewandowski cofa się, nie jest takim typowym wysuniętym napastnikiem. No właśnie po to schodzi, żeby zagrywać takie piłki. Müller, Oblak ratuje Atletico. Fenomenalna interwencja. Brakuje mu jednak siły przebicia w tej sytuacji. Znakomicie znalazł Suareza, Suarez, jeszcze Carrasco, Neuer! Nie ma tam dobitki. Nie boi się wchodzić w dribbling. Oj, rzut karny po raz drugi, tak jest! Coś niesamowitego, drugi rzut karny w tym meczu dla Atletico. Tam chyba przegrał ze swoją własną psychiką, jak będzie teraz Luis Suarez. Suarez! Bramka dla Atletico! Poprawił się! Poprawił tą ocenę niedostateczną z pierwszego sprawdzianu Luis Suarez. 2-1 w dramatycznych okolicznościach Atletico pokonuje Bayern Monachium po bardzo dobrym spotkaniu. Jesteśmy w Doniecku, Szachtar kontra Real Madryt, ale teraz fatalny błąd Realu Madryt i rusza Szachtar. No, co z tego będzie? Może być groźnie. Tyson, Tyson! 1-0, nie! Pomylił się Tyson! Benzema. Oj, błąd tutaj w środku pola, teraz Real może skorzystać. Uwaga, Asensio, Asensio, ależ gol! Fenomenalne to wykończenie Asensio, ale też świetne przerzucenie. Złapany z opuszczonymi spodniami. Mam nadzieję, że gracze Realu Madryt to zrozumieli. Najwyraźniej tak, bo właśnie wywalczyli rzut karny. Pełne skupienie na twarzy Ramosa. Ramos zabawił się z Piatowem. Oj, zabawił się. Zawodnicy Realu, Casemiro, Vinicius, Vinicius szaleje tutaj, Modric, 3-0. No nie pozostawia Real dzisiaj najmniejszych wątpliwości, kto jest lepszą drużyną. Szachtar próbuje, Szachtar walczy, ale Bo nawet jeśli dochodzą do sytuacji, to mają ogromny problem, a też we własnej obronie. No właśnie, widzimy, co się dzieje. Posypało się to teraz jak domek z kart. Koniec meczu. 0-4, to mówi wszystko. Tutaj nic dodać, nic ująć. Szachtar odpada z Ligi Mistrzów. Przenosimy się do Mönchengladbach. Tutaj Borussia podejmuje Inter. Kimi, ładnie wygląda ta akcja Interu. Perisic przedał się w pole karne. Strzał Perisicia, pluje tam piłką. Bramkarz Borussii Mönchengladbach, ale jest na miejscu, gdy trzeba. Jeszcze Strindl, teraz wydaje się, że Strindl ma okazję, by uderzyć, poprzeczka ratuje, jeszcze będzie chyba dobitka Strindla, zablokowany ten strzał. Rzeczywiście bardzo dobry, bardzo groźny, a teraz okazja, by poprawić i jest bramka dla gospodarzy! Borussia Mönchengladbach wychodzi na prowadzenie z Interem, kapitan zespołu Strindl. Zaatakowali odważnie, wyszli bez kompleksów, nie kalkulując, jakby jutra miało nie być. Ładnie się przedziera teraz Martinez, Arturo Vidal w środku. Oj, uciekł tutaj Martinez. Nie do zatrzymania, 1-1. Wszystko, co sobie Niemcy do tej pory wypracowali, prysło jak bańka mydlana. I tutaj nadążyć próbuje Elvedi, ale Hakimi hasa jak mu się podoba. Na długi słupek Lukaku! Barella, osamotniony Barella jeszcze znajduje Hakimiego. Hakimi, Hakimi, Hoffman pluje, jeszcze Hoffman, jeszcze Hakimi, <laughs> ależ tutaj się pomylił Hakimi. To się udało, ale problem nie jest do końca rozwiązany. Brozović do Barelli, ucieka tam znakomicie Martinez, Martinez 2-1. Nie wiem, czy mogła Borussia zrobić coś więcej w tej sytuacji. Biegali za zawodnikami Interu jak pies za własnym ogonem w tej sytuacji. No a Marko teraz wchodzi Young w pole karne, zagranie do Lukaku. Lukaku pogubił się troszeczkę, świetnie teraz wyłuskana ta piłka, nie! Loszed Lukaku 3-1, koniec marzeń Borussii, 75. minuta meczu. Romela Lukaku, bramkarz złapany na wykroku. Ładnie tutaj ściął pole karne, Young bardzo dobrze wypatrzył kolegę, no i zupełnie niepotrzebna bramka na 4-1. To nie powinno się wydarzyć. Pogubiła się już zupełnie obrona Borussii Mönchengladbach, Arturo Vidal. Kończy się to 1-4, pewne zwycięstwo Interu. Borussia powalczy jeszcze w ostatniej kolejce. W grupie C zaczynamy od wizyty w Marsylii. Olympique kontra Olympiakos. Teraz ładnie wchodzi tutaj na pozycję Benedetto. Benedetto jeszcze zagrywa do środka. Rongier 1-0! Wzorowa kontra Marsylii staje się faktem. Obnażając kolejne luki w defensywie Olympiakosu. Amavi dobrze do środka, Olympique Marsylia z kolejną szansą. Ładnie chodzi ta piłka, jeszcze Marsylczycy. Oj, okazja na drugą bramkę i jest 2-0. No nie biorą jeńców, nie biorą jeńców, nie kalkulują i nie patrzą na zegarek, po prostu wyszli nastawieni bojowo. Choćby uruchomić Amaviego. Bardzo ładne zagranie teraz do Amaviego. Amavi w polu karnym, drybluje Amavi, zagrywa jeszcze do środka, nie ma spalonego, nie ma spalonego, 3-0 Marsylia. Pojedynek gołej No ale w końcu sami też się pogubili trochę i Olympiakos zaczyna popełniać coraz bardziej grawerowane, jakby powiedział Franciszek Smuda, błędy! 4-0! Benedetto z drugą bramką. Bezlitosna Marsylia. Ładnie wychodzi tutaj Sanson do środka. Jest okazja dla Marsylii na kolejną bramkę i jest piąta bramka! Nie wiem, czy jakikolwiek strzał w tym spotkaniu obronił z tych, które Legary. El Arabi, no on szuka za swojej bramki w tym spotkaniu. No i znajduje Olympiakos swojego gola, tak na pocieszenie. 0-5-bramkowym prowadzeniu to już jest hura do przodu, każdy chce strzelać kolejne gole, a bramkarz walczący o czyste konto, no właśnie, musi się obejść smakiem. 5-2 Olympique Marsylia w meczu, w pojedynku miast sportowych triumfuje i dalej walczy w Lidze Mistrzów. Olympiakos odpływa do swojego portu. Szlagierowe spotkanie na szczycie grupy C. FC Porto bez zarzutu, choć poczekajmy, ależ interwencja bramkarza, bez zarzutu. Zawodnik Porto, ładne wejście w pole karne, no i okazja, Porto prowadzi 1-0! No wreszcie! Nie zatrzyma się na tej zwycięskiej ścieżce dzisiaj w Portugalii. Kto wie, jeszcze do końca daleko, ale póki co Porto wygląda lepiej w tym meczu. Ściąga tutaj jednego z kolegów. No i... Ależ niebezpiecznie gol! Wybicie, zgranie, uderzenie, piłka odbija się od słupka, zdaje się od pleców bramkarza, jeszcze od poprzeczki, jakoś tak albo coś w tym stylu. Troszeczkę takie ciężkie ruchy Pepe, ale poradził sobie i zagrywa do Merengi. Merenga, gol! Wyszedł sam na sam! Defensywa Manchesteru City spóźniona tutaj. Walczy Porto w tym spotkaniu. Teraz Corona osamotniony, chyba nie było spalonego. Corona, Corona! Czy zamknie ten mecz? Corona zamyka ten mecz! 3-1 dla FC Porto. FC Porto będzie miało tylko punkt straty do Manchesteru City. Walczymy do końca. Trzy drużyny nadal w grze w tej grupie. Tu się jeszcze wszystko może wydarzyć. Grupa D, grupa szalona, grupa, w której wszystko się może wydarzyć. Trzy drużyny mają po 4 punkty, jedna ma 10. No to jesteśmy. Ilicić, Ilicić, zgranie do środka, bardzo dobra piłka. Wychodzą gracze Atalanty, no i trzeba to zakończyć bramką. Tak jest, wzorowy atak jak po sznurku, jak kostki domina. Kontra po kolei, a tym ostatnim ogniwem był Gosens, który soczystym strzałem meczu. Wrzutka w okolice 5 metra. Mirańczuk zagrywa ręką, mamy rzut karny i to jest ogromna sensacja. Kaba, Kaba. Nie ma bramki! Aj, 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 sorry Kaba. Gomez schodzi w pole karne, Gomez, przydałby się znaleźć Zapatę, Zapata 2-0. Za dużo miejsca miał Zapata, sporo czasu na zastanowienie Zapata. No i podwyższa na 2-0.
Jeszcze Zapata będzie miał okazję odegrać do Gomeza. Gomez, znakomita okazja. Gomez 3-0! Świetna asysta Zapaty, no a Gomez też z zimną krwią tutaj po profesorsku wykończył tę akcję. 3-0 Atalanta pokonuje Midtjylland. Nieco się nam ta grupa, sytuacja w tej grupie rozjaśniła. No to jesteśmy na Anfield. Liverpool, Ajax Amsterdam. Mo Salah, Salah nieco zwolnił tempo tej akcji. Salah wpada w pole karne. Mocne uderzenie na bramkę Onana, które będzie można zgarnąć i zmienić w szybką kontrę. Ale uwaga, bo teraz okazja dla Ajaxu i gol! 56. minuta. Zderzył się z Promeszem, ale Promesz wyszedł zwycięsko z tego zderzenia. Van Dijk został w progach. Ładne to podanie i opanował to coś nieprawdopodobnego, ależ znakomicie to opanował zawodnik Ajaxu. Neres, rzutka w pole karne. Ależ to by była bramka. Bardzo ładnie tutaj ucieka Henderson i widzi jeszcze ładnie uciekającego Salaha. Salah! Mamy remis. Ależ odpowiedź Liverpoolu. Ale nadal w takich sytuacjach bezlitosny Egipcjanin. 1-1 podział punktów na Anfield. To oznacza, że nadal mamy walkę w tej grupie o drugie miejsce. To były grupy od A do D piątej kolejki fazy grupowej FIFA 21 Ligi Mistrzów. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem i koniecznie, koniecznie zasubskrybuj i walnij w dzwoneczek, bo już jutro kolejny film z dokończenia tej piątej kolejki. Ja jestem Retro, to jest kolejna kariera. Do usłyszenia!